Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Opowiem Wam dzisiaj, jak w łatwy i przyjemny sposób możemy używać olejków eterycznych. Pierwszy z nich to zastosowanie aromatyczne, gdzie możemy olejek wąchać prosto z buteleczki. Możemy kroplę olejku rozetrzeć w dłoniach i wąchać. Kilka kropel możemy dodać do dyfuzora, który fajnie rozpyli nam olejek w całym pomieszczeniu. Możemy olejek dodać też do miski z ciepłą wodą i zrobić sobie przyjemną inhalację. Olejek też możemy dodać do nawilżacza na kaloryferze, który wypełniamy wodą i też dodajemy kilka kropel właśnie olejku, który chcielibyśmy użyć. Olejki możemy też stosować zewnętrznie, głównie miejscowo na skórę. I takie okolice ciała najbardziej popularne do zastosowania roztarcia olejków to za uszami, to jest kark, to są barki, potylica, skronie, nadgarstki, podeszwy stóp czy wzdłuż kręgosłupa. A tak naprawdę możemy rozcierać je na całym ciele, dodając do kosmetyków, balsamów, pod prysznicem. Kolejny i ostatni sposób to zastosowanie wewnętrzne, gdzie olejki możemy dodawać do wody, soków lub innych napojów, pamiętając jedynie, żeby temperatura tych napojów nie przekraczała 40 stopni, ponieważ powyżej 40 stopni olejki ulegają częściowemu uszkodzeniu. Olejki też fajnie sprawdzą się w kuchni, możemy je śmiało dodawać do wypieków, deserów czy nawet podczas przyrządzania obiadów. W komentarzu pod tym filmikiem wstawię Wam takie dwie proste tabelki obrazujące, jak rozcieńczać olejki eteryczne, bo to jest bardzo ważne. Olejków eterycznych nie stosujemy bez rozcieńczenia w jakiejś substancji bazowej. Tą substancją bazową najczęściej jest olej. Może tu być olej kokosowy, może być oliwa z oliwek lub każdy inny olej. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie i życzę miłego dnia.